Wydawało, że kogoś widziałem. No rude to są takie gołębie, że albo zdechną, albo wrócą o własnych siłach do domu. Z tipesem one nie wchodzą, bo one mają taki kolor, że to się już nauczyły. I wrócił z getinu. Uuu, uuu, uuu. Mówi, jak mi się wydawało, że na dachu siedział. Potem zniknął. No, a to są takie ptaki, że on zdechnie, ale wróci. No, tutaj, chodź. Chodź do gołębnika. A, tu jest. Chodź, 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 chodź. Chodź, koleżko. On chyba nawet by przez drzwi nawet by wszedł. Już czekał, że wlot zamknięty. O, idź tam. O, idziesz? Ale niepewny, no. Chodź. Jest. Tam go widzę. O, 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 o. Chodzi. Już się tu otworzymy. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. O, wrócił. Wrócił. On jest brązowy, rudy. Mówię, to są gołębie, które gubić też się gubią, ale przez ten kolor, że takie gołębie jak gdzieś wchodzą, to zaraz je, no po prostu, no umówmy się, nieuczciwi hodowcy zamykają. Dlatego się wyklarowały, że geny, że one albo zdechną po trasie, padną, albo wrócą do domu. No i rude wracają z tipesami. O. Z tipesami, ma tipes z telefonem, wszystko. Także nikt go nie zgłaszał, nikt nie wypuszczał, a wrócił. Też cieszy, chociaż konkursu nie zrobił, no. Ale wrócił z tego ciężkiego getinu.